Otwieram dyskusję, bardzo proszę kolega Abramczyk.
Tak, bo o ile sobie e, przypominam z ubiegłego roku, e, to sprawa elewacji szkoły podstawowej numer jeden wyglądała w ten sposób, że kwotę siedemdziesięciu, około siedemdziesięciu tysięcy e, pokryła gmina za zewnętrzną część tej elewacji, która została wykonana. E, pozostała kwota było, no tego to ja nie widziałem, ale tak słyszałem, że było ze starostwem zawarte porozumienie, że pozostałe koszty na dokończenie elewacji ponosi starostwo. I teraz no tu mi zdziwiło, dlaczego my tu dokładamy, a tak, przede wszystkim nie wiem, jaka jest ogólna kwota tego dokończenia tej elewacji, a jak będę wiedział, to jestem też ciekawy, dlaczego w dalszym ciągu dofinansuje, dofinansowujemy do elewacji tej szkoły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolega burmistrz, może pierwszy pan burmistrz, później pani naczelnik.
Na, na podstawie kosztorysowej dokumentacji, tej, o której mówiłem na samym wstępie, około stu trzydziestu tysięcy będzie kosztowało dokończenie, czyli trzech ścian, dwóch szczytów północnej, południowej oraz zachodniej elewacji. Proszę Państwa, no ta umowa, o której Pan Przewodniczący Komisji wspominał, Pan Abramczyk przed chwilą, no była umową dżentelmeńską e, ze starostą. No akurat tak się sytuacja układa, że starostwo zarezerwowało w swoim budżecie około siedemdziesięciu tysięcy na dokończenie pozostałej części. No i teraz do Państwa jest pytanie, czy mimo wszystko kontynuujemy i zależy nam, nam na tym, żeby szkoła, która, no proszę Państwa, ma powierzchnie wspólne, no tego się nie da zrobić, dlatego że jak Państwo pamiętacie, na parterze i na pierwszym piętrze mamy pomieszczenia szkoły podstawowej numer jeden, wyżej jest to y, część no, liceum ogólnokształcącego. No tak akurat to się układa, ja nie chcę tego komentować, natomiast mówię no, no, w kategoriach takich bezwzględnych. Starostwie przyjęto na ten cel siedemdziesiąt kilka tysięcy i prze, przypisano do dyspozycji dyrektora Klimaszewskiego. Po naszej stronie zostanie no, znów reszta, czyli w stosunku, doliczając do tego ubiegłoroczne wydatki, będzie to oczywiście znacznie więcej niż po stronie starostwa.
Dziękuję bardzo. Czy to wyjaśnienie wystarczy panu radnemu?
To znaczy tak średnio powiem, bo my na pewno do finansowania e, powiatu wyszkowskiego to mówimy od kilku, kilku lat, już jak pamiętam, i cały czas e, ja bynajmniej zwracałem uwagę na to, żeby starostwo próbowało poszukiwać środków na swoje inwestycje z zewnątrz, a nie od nas gminy się zrobiło źródło i, i, i u nas sobie co jakaś inwestycja to Już dopis- dofinansowujemy, a później, a później nasze inwestycje za pięć tysięcy czy za dziesięć mamy ogromne problemy.
No to z zewnątrz szukają.
Przesyłamy, odsyłamy, pan skarbnik goni, mówi nie można, nie tego, nie da rady tej lampy postawić, bo nie mamy tego. Także ja osobiście naprawdę no, jestem niezadowolony z takiej sytuacji i wolałbym, żeby na przyszłość albo wcześniej było konsultowane z nami radnymi, czy wyrażamy zgodę na to, czy nie, a nie po fakcie powiedziane nam, że mamy dofinansować tyle czy tyle dla starostwa. Dziękuję.